Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zajmiemy się naprawdę dość ciekawym zawodnikiem. Ciekawym, bo jak pomyślę sobie, że właśnie on będzie na tej pozycji, tak jak widzieliście w tytule, czyli na napastniku i chodzi tutaj o kartę Neuera oczywiście, 98 overall, to jest jego karta TOTY, kupiona za prawie milion coinsów. Nie rozegrałem jeszcze żadnego spotkania tym Neuerem i co ciekawe, jak dałem mu soczek, to jestem mega, ale to cholernie mega ciekaw, jak on właśnie spisze się na napastniku. Oczywiście dziękuję wam też za wszystkie propozycje, jakie karty jeszcze chcielibyście zobaczyć w takich luźnych odcinkach. Propozycja właśnie, abym postawił Neuera na atak, padła pod poprzednim odcinkiem, także dziękuję wam bardzo serdecznie za podrzucenie mi tego pomysłu. Jeśli macie jakieś kolejne, piszcie śmiało. Jeśli będzie coś fajnego, to na pewno pobawimy się kolejną fajną kartą na dość nietypowej pozycji właśnie, bo Neuer raczej jako napastnik to jeszcze nie grał. Aczkolwiek chętnie zobaczyłbym jakiegoś fajnego piłkarza jako bramkarza. To mogłoby być też takie troszkę ciekawe. Statystyki Neuera po zboostowaniu wyglądają następująco. Wszystko na 99, oprócz speeda. Jestem bardzo ciekaw, jak on się spisze na napastniku. Oczywiście wpuszczę go na początku meczu zamiast Ben Yeddera. Idę szukać mojego pierwszego rywala. No i zobaczymy, jak Neuer Toty poradzi sobie na ataku. No i mamy naszego pierwszego przeciwnika, 4-4-1-1 formacja i tak to wszystko się prezentuje. Dość średni skład, więc mam nadzieję, że tym bardziej Neuer sobie poradzi. Jeszcze nawet tutaj jak patrzę to Fonte, on ma chyba 50 parę tempa, więc nie jest to jakieś takie zawrotne tempo też, także miejmy nadzieję, że da sobie radę. Pamiętajcie proszę też o tym, żeby kliknąć pod spodem subskrybuj. Te osoby, które jeszcze tego nie robiły, lecimy do pół miliona subów, a tutaj mamy opponent has left match. O, i patrzcie! I teraz mnie wyrzuciło. Co najciekawsze, to spotkanie nie zostało zaliczone, a ostatnio miałem taką samą właśnie sytuację. Też wyskoczyło mi takie powiadomienie, że mój przeciwnik opuścił to spotkanie. I wiecie co? I kliknąłem OK, mecz został rozegrany dalej, więc normalnie pokazałem go w odcinku. To było jedno z dwóch spotkań, które rozegrałem. I ludzie zaczęli mieć jakieś teorie spiskowe, że to było ustawione, że pewnie drugi raz grałem, że pewnie coś przed wami ukrywam. No przykro mi, na tym kanale nie znajdziecie materiału, z którego możecie stworzyć jakąś dramę, także muszę was zmartwić. Ja zawsze pokazuję wszystko fair w stosunku do moich widzów i tak trzymam się tego od początku, od kiedy nagrywam na YouTubie. Po prostu rozegrałem tamto spotkanie, gdyby nigdy nic. Nie wiem, czy to był jakiś bug, czy coś. Wyskoczyło, że mój przeciwnik wyszedł, a tak naprawdę mecz był rozegrany, także dziwne, ale grałem sobie jak gdyby nigdy nic. Także ot cała historia dla wszystkich ciekawskich, jak to było. No i zobaczmy tutaj też na skład mojego przeciwnika, 4-3-3, czwarty wariant. Tym razem mam nadzieję, że będzie bez żadnych błędów połączenia. Nie mogę zmienić bramkarza za napastnika?
Dlaczego? Aj, no i świetnie, w takim razie muszę wyjść z meczu i wrzucić Neuera po prostu do składu. Hashtag Lachu Janusz taktyki. Okej, zobaczmy już po raz trzeci na skład mojego przeciwnika w dzisiejszym odcinku i co jeden skład to lepszy, tym razem Beast. I zobaczcie, ojojoj, teraz sobie zobaczyłem dopiero, jak to wszystko wygląda. On ma tego Gomeza. Wiem, że Koza robił też odcinek o Gomezie, możecie sobie zobaczyć. Ja tego Gomeza trafiłem w karcie, w paczce, nie grałem nim, sprzedałem go od razu. On kosztował wtedy chyba 19 tysięcy końców, teraz jest w okolicach 16-17 tysięcy końców. Podobno jest mega. Ej, no co jest dzisiaj? Czy ja mogę rozegrać jakieś spotkanie? Halo? No i busty Neuera szlak trafił. Świetnie. Nie wiem, co się dzieje dzisiaj z serwerami, ale już dwa razy mnie wyrzuciło. W ogóle także nie mogłem wejść nawet do futa. Czy to spotkanie? Tak, zostało zaliczone, o dziwo. Także no później to będę musiał uwzględnić przy statystykach. FC Lewandowski. No proszę. Okej, ja mogę zagrać w tych strojach, jak najbardziej. Widzieliście przed chwilą? Twój przeciwnik opuścił mecz, a normalnie skład się wczytuje. Co to są za bugi jakieś? Ja tego nie rozumiem. 4-1, 2-1, 2, drugi wariant. Jestem ciekaw, czy wyrzuci z tego meczu, czy nie. No po prostu przedziwne to jest, co się dzieje ostatnio właśnie po tym patchu tak mam. Wcześniej takich rzeczy nie miałem. No i patrzcie, i spotkanie jest normalnie rozgrywane. Widzicie, i tak samo miałem ostatnio, także już teraz macie przykład, jak to działa i skąd się wzięło to powiadomienie. Twój przeciwnik opuścił mecz. Patrzcie! Twój przeciwnik opuścił mecz, tak? Dałem OK, a mecz toczy się dalej. Czy ktoś mi to jest w stanie wyjaśnić? Teraz był spalony na szczęście i bramki nie było, ale co się dzieje, to ja tego nie rozumiem ostatnio, naprawdę. Neuer, ale ładne podanie prostopadłe, Neuer! Co gość porobił? Aj, Neuer na spalonym byłoby sam na sam, szkoda. Ale Neuer tutaj wjechał ładnie w pole karne, Neuer! Neuer! Neuer ze strzałem! Szkoda, że to nie weszło, jeszcze będzie dobitka. Luka Modric zablokowany. Wygraj tą główkę. Ale są dropy niesamowite. Nie wiem, co się dzieje z tymi serwerami dzisiaj, nie mam pojęcia. A, powiem wam, że nie wiem, czy nie wyjdę z tego meczu. Czy to jest sens w ogóle grać w takich warunkach? Neuer w polu karnym, ostry kąt i Hugo Lloris na bramce. Jak Neuer porobił, Neuer w polu karnym, Neuer w słupek! Szkoda, ale szkoda, ale to ładna akcja by była. To zatrzymanie wyszło praktycznie idealne, nawet w tych dropach dało mi się jakimś cudem to wyczuć. Neuer w polu karnym, Neuer, prawa noga, obok słupka.
Oj, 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 ale dziwna bramka. Przedłużone to dośrodkowanie przez mojego obrońcę bodajże. Chciałem wybijać tą piłkę po prostu. No i powędrowała idealnie na główkę do Balotelliego. I to była jedna z niewielu okazji, które stworzył mój przeciwnik. W zasadzie nawet nie wiem, czy to można to nazwać okazją, ale no szkoda, bo tutaj Neuer trafił w pręcika. Kurczę, gdyby tutaj była całkowicie normalna płynność tej gry, to grałoby się zupełnie inaczej. Wtedy tym Neuerem można byłoby popróbować jakiegoś tego driblingu. A tak to w takich wypadkach, no widzicie, jak to wszystko wygląda. Ciężko cokolwiek skonstruować. Oj, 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 ulala, i mamy 2-0. No jak widać, mojemu koledze nie przeszkadza granie w takich warunkach, dlatego no z jednej strony żałuję, że nie wyszedłem z tego spotkania na początku, ale z drugiej no teraz to już trudno, dogram ten mecz do końca i tyle. Patrzcie na to, Neuer w polu karnym, lewa noga, ale przytrzymywany, szkoda, ale na jakieś sytuacje są. O, może teraz? Neuer! Kolejna sytuacja sam na sam, ale tutaj był na spalonym. Aj, niestety. No, może teraz Neuer. Neuer będziesz miał sam na sam. Neuer! Tak jest! 2-1, Manuel Neuer! I to jest jego pierwsza bramka w dzisiejszym odcinku. Zobaczcie to wykończenie. Siata założona jeszcze bramkarzowi. <laughs> Ja w to nie wierzę. No i niestety przegrywam to pierwsze spotkanie w dzisiejszym odcinku 2-1. Paulo Futre, man of the match. Neuer, jedna bramka. Zobaczmy na strzał celny. 3-3. Szkoda tych niewykorzystanych sytuacji. No i szkoda, że mój przeciwnik tak no pod koniec zaczął grać na czas, a na początku tego meczu były takie dropy, że po prostu, tak jak widzieliście, zastanawiałem się, czy w ogóle wyjść. Zobaczmy na statystyki, bo teraz to będzie wyglądało dziwnie po tych rage quitach, po tym jak wyrzucało ich w sumie z serwerów, a nie rage quitach. Neuer rozegrał pierwsze pełne spotkanie, a tutaj ma tych spotkań rozegranych już dwa nominalnie, także tak to wygląda. Pora zboostować go po raz kolejny i szukać kolejnego przeciwnika. Zobaczmy na skład mojego drugiego przeciwnika w dzisiejszym odcinku. 4-3-2-1. Ech, no i tutaj ciężko się będzie przedrzeć. No tak jak przed chwilą zresztą, no to... O! Coś mówił, ale nie wiem co. No dobra, Neuer, jak strzelisz jeszcze jedną bramkę w tym spotkaniu, to ja będę zadowolony, chociaż i tak już jestem, bo naprawdę tamto wykończenie to nie była taka łatwa sytuacja. Ja wiem, że Paulo Futre mu tak fajnie wszystko tutaj rozegrał, wystawił i w ogóle, ale no nie jeden napastnik by się pomylił w tej sytuacji. Neuer, zobaczmy, longshot, piłka chyba się odbiła tam? Czy nie? Nie, tak słabo uderzył. Neuer, Neuer w polu karnym, Neuer! W ostatniej chwili odebrali mu tą piłkę. I jeszcze Vieira w bidon tylko obok słupka.
No nie, jaka bramka. <laughs> Jak to wpadło. Oj, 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 oj. Skupiam się za bardzo na tym, żeby tylko atakować, żeby piłki adresować właśnie wszystkie do Neuera. I nie myślę w ogóle o obronie. No ale cóż, pora strzelić teraz. No, może teraz Neuer. Neuer, Neuer przyjął, uderzył, Butland obronił, ale to był dobry strzał. Gdyby on to trafił! Widzieliście, jak porobił? Neuer, Neuer. Sam na sam praktycznie Neuer, jeszcze będzie dobitka, lewa noga, Neuer! 1-1. <laughs> Ja po prostu nie wierzę w to, co tutaj się dzieje. Manuel Neuer w swoim drugim spotkaniu strzela drugą bramkę. Jeszcze raz, Neuer, lewa noga i Butland. Ale to są wszystko dobre strzały, wszystko celne strzały przede wszystkim. O, i faulowany Manuel Neuer, to jest rzut karny. Oni wiedzieli, że on jest dobry. Oni nie wiedzą, jak go powstrzymać i musieli właśnie sfaulować. Znaczy oczywiście wiem, że to było przypadkowo, ale Manuel Neuer oczywiście tego karnego sobie, mam nadzieję, wykorzysta. Neuer, spróbujmy. Neuer. Ajajajajaj. Okej, druga połowa przed nami. Żałuję bardzo tego, że nie wykorzystałem rzutu karnego, bo to była sytuacja, po której Neuer mógł mieć, oczywiście powinien mieć nawet swoją drugą bramkę. Nie został w środku, ale rzucił się w taki sposób bramkarz, że niestety też obronił. Zaczynają się znowu jakieś dropy, co mi się nie podoba, bo w pierwszej połowie tych dropów nie było i widzieliście, ile miałem okazji fajnych. Neuer w polu karnym. Neuer, aj, ta kontrola piłki troszkę kuleje u niego. No, Neuer do pustaczka, lewa noga, dobitka jeszcze Dembele, szkoda, że to nie wpadło. Dlaczego on w ogóle chciał to wykończyć lewą nogą? On jest prawonożny. No Neuer, wykończ to. Tak jest! 3-1! To jest jego druga bramka, Manuel Neuer, przez niektórych zwany Neumayerem. Czy ten odcinek nie jest piękny? Czy takie bawienie się Fifą nie jest wspaniałe? Uwielbiam takie odcinki. Jeszcze jedna, kolejna okazja. Zatrzymajmy się, podanie do Neuera i to jest hat-trick. To jest hat-trick w wykonaniu Neuera. Przed tym odcinkiem na pewno bym się tego nie spodziewał. Wiem, że to była bramka do pustej, no ale gol to gol. Zobaczmy, może uda się jeszcze w ten sposób tutaj rozegrać. Neuer, Neuer z dystansu, Neuer nad poprzeczką, ale ten strzał tak dziwnie leciał. Będzie jeszcze jedna okazja. Neuer, Neuer, Neuer po raz kolejny i to jest czwarta bramka. <laughs> No i mamy koniec tego spotkania, tego pięknego spotkania, bo inaczej tego nazwać nie mogę. Manuel Neuer odbiera gratulacje, 14 strzałów, 4 bramki. Coś pięknego, Neuer Toty na napastniku strzela 4 bramki w jednym meczu. Zobaczmy, jak to wszystko jeszcze wyglądało. Man of the match został wybrany Dembele, aczkolwiek u mnie jest to zdecydowanie Neuer. Strzały celne 8 na 14, rating 9,6, to znaczy ocena. No zobaczmy u mojego przeciwnika, kto był najlepszy. Reed 7,8 i to jest środkowy obrońca. No cóż, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że bawiliście się naprawdę fajnie. W dwóch spotkaniach Neuer strzelił 5 bramek, oczywiście tego jednego meczu nie zaliczam, tak jak Wam tłumaczyłem na początku, także w pierwszym meczu jedna bramka i w drugim meczu 4 bramki, co daje nam 5 bramek właśnie na dwa spotkania. Wynik naprawdę nieprawdopodobny, no nie spodziewałem się, że Neuer strzeli aż tyle bramek w dzisiejszym odcinku, także mam nadzieję, że rozwalicie system łapkami w górę oczywiście pod tym materiałem. Widzimy się dzisiaj na live'ie, tam sobie zagram Neuerem chyba jeszcze dwa spotkania, także zapraszam Was bardzo serdecznie. No i wbijajcie też na mojego Instagrama, bo tam rozpocząłem już w tym roku, w sumie trwający 22 dni, no takie fajne wyzwanie, więc jeśli chcecie obserwować, macie link pod spodem w opisie. To byłoby na tyle, ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, a no i piszcie oczywiście propozycje pod spodem, kogo chcielibyście zobaczyć i na jakiej pozycji najciekawsze wybiorę i zobaczymy się w kolejnym takim odcinku. Na razie i piona.